W tej grze Neuroshima Hex spotyka grę o Tron. Heksy i intrygi w jednym. Wydawajcie rozkazy, by zapełnić krainę waszymi wpływami, a rozkazy opłacajcie sukcesami na kościach. Oto Primal Hex. A ty, jeśli lubisz planszówki i jeszcze mnie nie obserwujesz, to zachęcam do kliknięcia tego plusa. I zanim zaczniemy omawiać sobie zasady, zaznaczę wam, że to, co zobaczycie w tym materiale, to prototyp. Zasady, wygląd, czy tak naprawdę cokolwiek może ulec zmianie. I oczywiście będzie wersja polska. A jeśli zainteresuje Was Primal Hexem, to wiedzcie, że kampania na GameFoundzie rusza już drugiego października. Nie przedłużając, zaczynajmy. Primal Hex to taktyczno-strategiczna gra z dozą losowości, w której gracze wcielają się w pradawne plemiona walczące o przetrwanie w mitycznej krainie Wyraj. Gracze, planując i wykonując rozkazy, które opłacać będą sukcesami z kości, będą przejmować kolejne regiony pod swoją kontrolę, aby wstrzelić się w punktację danej rundy bądź swojego ukrytego doradcy. Oczywiście inni gracze nie będą bezsilnie patrzeć na rozwój sytuacji, tylko będą przejmować nasze zdobyte tereny. Co najważniejsze, to gra na punkty, a te będziemy zdobywać na różne sposoby. Ten, kto zdobędzie ich najwięcej, wygra całą bitwę. Gra będzie toczyć się przez trzy sezony, każdy trwający dwie rundy. Na każdy sezon będziemy mieli wylosowane dodatkowe zasady punktacji bądź warunki zmieniające zasady gry. Na początku każdy gracz otrzymuje dziesięć kostek wybranego koloru, sześć żetonów rozkazów, zasłonkę, znacznik punktacji w swoim kolorze, który kładzie na torze zwycięstwa, wylosowaną kartę wodza oraz kartę doradcy, którą zakrywa przed wzrokiem innych graczy, żetony siły w liczbie widocznej na karcie wodza oraz karty taktyk w liczbie atrybutu sprytu danego wodza. Wybiera sześć z nich, a resztę oddaje z powrotem do talii taktyk. Planszę oraz ustawienie startowych heksów ustawiamy według wybranego scenariusza. Każda runda dzieli się na sześć faz. W fazie przygotowania każdy gracz rzuca swoimi kostkami. Każda czwórka, piątka i szóstka to sukcesy, którymi będziemy mogli opłacać rozkazy w kolejnych fazach. Jeśli nasz rzut nam się nie podoba, możemy przerzucić jedną kość za pomocą żetonu siły, bądź odrzucić jedną kość na tę rundę, aby przerzucić wszystkie kości. Kolejna to faza taktyki. Każdy gracz wybiera z ręki jedną kartę taktyki, którą będzie chciał używać na tę rundę. Działania z tych kart mogą nam pomóc z wynikami na kościach, dać nam jakąś dodatkową punktację na daną rundę, albo mogą zamieszać sytuacją na planszy. Teraz następuje jedna z ważniejszych faz. Faza rozkazów. Wybieramy trzy z sześciu dostępnych rozkazów i umieszczamy je na planszy pojedynczo według kolejności graczy. Dwa zakryte, jeden odkryty. Ich efekty zaraz sobie omówimy. Następnie w fazie ujawnienia wszyscy gracze odkrywają wybrane karty taktyk i aplikują ich efekty w kolejności rozgrywania. Najważniejsza faza, faza działania. Tak samo jak wcześniej, pojedynczo według kolejności rozgrywania gracze będą aktywować efekty wystawionych wcześniej rozkazów, opłacając je wyrzuconymi sukcesami. No i teraz, co możemy zrobić z tymi rozkazami?
Atakiem możemy przejąć jeden sąsiadujący heks. Szarżą możemy przejąć dwa heksy w linii prostej. Ostrzelaniem możemy przejąć jeden heks oddalony o dwa heksy od tego rozkazu. Modłami możemy zniszczyć dowolny wrogi heks bez rozkazu lub przesunąć heks terenu na sąsiadujące wolne pole. Umocnieniem możemy po prostu obronić naszego heksa, jeśli rozkaz innego gracza miałby go przejąć. Zaś plonami otrzymujemy jeden punkt zwycięstwa za każdy przyjazny heks sąsiadujący z tym rozkazem. Co warto zaznaczyć, niektóre z tych rozkazów mogą być zwielokrotnione, póki będziemy w stanie je opłacić. Użyty rozkaz zostaje zdjęty z planszy. I tak raz po raz każdy z graczy będzie odkrywał i aktywował dany rozkaz, rozprzestrzeniając swoje heksy po planszy, by zdobywać punkty zwycięstwa. Ostatnia faza to faza porządkowania. Wykorzystane karty taktyk są odrzucane, nieużyte rozkazy wracają do właścicieli, a znacznik rundy przesuwa się o jedno pole do przodu na torze rund. Skupmy się jeszcze na chwilę na kartach wodzów i doradcy. Nasz wódz wprowadza nam asymetryczność naszego klanu, zaś zakryta karta doradcy wprowadza nam dodatkową punktację na koniec gry, która nie jest widoczna dla innych graczy. Jednak możemy się zdecydować ją odsłonić w dowolnym momencie, aby wykonać efekt widoczny po prawej stronie karty. Lecz czy warto to robić? Na koniec gry po sześciu rundach do aktualnych punktów zebranych przez graczy dodajemy punktację ich doradców. Ten z graczy, który zdobędzie najwięcej punktów, ten wygrywa. No i jak wam się podoba? Ja Primal Hexa poznałem jeszcze, jak był prototypem. Prototyp prototypu. No, wtedy zwało się to Hex Wars. No i praktycznie gra nie przeszła jakoś większych zmian zasad od tego, jak pamiętam ją z tamtego wydania. Ale już wtedy wiedziałem, że Hex Wars doczeka się jakiegoś fajnego wydania. Wykonanie. Podstawowo dostajemy już naprawdę bardzo ładną matę, za co myślę duży plus. Akrylowe żetony rozkazów oraz heksy naprawdę super się prezentują i myślę, że warto zainwestować. Bo niestety nie znajdą się w wersji podstawowej, ale w wersji deluxe. Karty z pradawnymi plemionami no też są spoko. Ale przyznam, że ten klimat właśnie tych plemion, wyraju i walki o rejony, bo tak, tak średnio mi podchodzi. Za to w Hex Wars była walka pomiędzy ludźmi a orkami jak w Warcrafcie. No i bardziej mi to siadało. A Warcraft zawsze w serduszku, więc no rozumiecie. Gameplayowo bardziej mi to przypomina grę o Tron niż Neuroshima Hex, które wspominałem na początku. Niemniej losowość naprawdę może was tutaj zabić. Bo w teorii jest szansa, że nie wykonacie żadnego rozkazu, no bo nie wiem, będziecie mieli aż tak wielkiego pecha. Jest możliwe, ale no rzadko. I tutaj pojawia się informacja od wydawcy, że w stretch goalach w wariancie zaawansowanym pojawi się jakiś tryb, którym będzie można kombinować sukcesy i niesukcesy w jakieś lepsze akcje, których tutaj No, nie ma. Podoba mi się ten aspekt blefu. Nie jest to jakaś główna mechanika w tej grze, ale jednak przy większej liczbie graczy, no trochę daje tutaj do taktyki. Te dwa żetony zakryte położone na konkretnym heksie, w konkretnej kolejności, mogą ostro namieszać w głowie drugiemu graczowi. Chciałbym tutaj jeszcze poruszyć sprawę dowódców oraz doradców. Na ten moment wygląda to tak, że dla każdego plemienia, każdego koloru tak naprawdę będziemy mieli konkretnych doradców i konkretnych dowódców. I jak przy konkretnych dowódcach, to nie mam jakiegoś większego problemu z tym, ale za to przy kartach doradców mam pewną obawę. Wyobraźmy sobie jakiegoś takiego fanatyka tej gry, który będzie znał tą grę wszerz i wzdłuż. I właśnie będzie znał te ukryte punktacje dla danego koloru. To w mojej głowie wydaje mi się, że taki fanatyk będzie już wiedział po sposobie grania danego gracza, jaki ma tutaj ukryty cel. Nie wiem, czy nie lepiej jakby to była jakaś taka wspólna pula, taki wiecie, kompletny random, x punktacji i co się wylosuje, to się wylosuje. No chyba że te punktacje będą takie same. Nie wiem. Ale to taka moja mała sugestia. Tak samo mam jeszcze sugestię a propos tych dwóch rozkazów. Rozkaz modłów na początku jest w miarę używany, ale już pod koniec gry na większą ilość osób jest praktycznie useless. Dosłownie nie widziałem sensu używania go. Za to rozkaz plonów, czyli nabijanie punktów pod koniec gry jest wręcz nadużywane. Ja wiem, że on ma całkiem spory ten koszt, no ale mimo wszystko tym się strasznie dużo punktów nabija, a nie wiem, czy to powinna być główna taktyka w tej gry. Więc jakby coś można było zadziałać tutaj z tymi dwoma rozkazami, to myślę, że byłoby lepiej. Podoba mi się też skalowalność tej gry. Dobrze mi się grało na dwie osoby, jak i na cztery osoby. Czego? Im więcej osób, tym więcej sojuszy, jakichś zdrad, a wiadomo, każdy tutaj musi coś ugrać, no bo zwycięzca jest tylko jeden. Za to na dwóch graczy trochę przypomina to partię szachów na zasadzie, że o, widzę, że ty coś zrobiłeś, no to ja muszę jakoś zareagować. Mi już bardziej przypomina właśnie tą Neuroshima Hex. No i co wam powiem, no podoba mi się Primal Hex. I cieszę się, że byłem, jestem świadkiem tego, jak gra ze strefy prototypów trafi na stoły wspierających. Więc jeszcze raz, jak dla mnie gra naprawdę warta sprawdzenia. I chyba na ten moment to jest najlepszy twór od wydawnictwa Smart Flamingo. Bijam pieczątkę, planszowe zasady approved. Więc jeśli jesteście zainteresowani tą grą, przypominam, że drugiego października startuje wspieraczka tej gry. A wy dajcie znać, jak wam podobał się Primal Hex. I tak jak zawsze, dajcie znać w komentarzu.